Pan Zbonikowski.
Dziękuję bardzo. Łukasz Zbonikowski, Krajowy Związek Rolniczych Spółdzielni Produkcyjnych. My byliśmy jedną z tą organizacji, która bardzo nalegało, naciskało, apelowało, żeby powstał taki fundusz. Podjęliśmy uchwałę, mobilizowaliśmy inne organizacje rolnicze, żeby też prosiły o stworzenie takiego funduszu gwarancyjnego w obrocie płodami rolnymi. I bardzo dziękuję, że doczekaliśmy się takiego ministra, który po pierwsze nie tylko pochylił się nad tym problemem, ale zmaterializował w postaci ustawy i zaczął prace parlamentarne. Nikt z poprzedników tego nie robił. Tego nie można mylić z poprzednimi projektami, które mówiły o stabilizacji cen na rynku. To jest zupełnie co innego stabilizacja niż gwarancja przed upadłościami, niewypłacalnościami czy kradzieżą. Nie można mówić o opłacalności w produkcji rolnej, jeżeli rolnik nie wie, czy w ogóle za całą roczną pracę dobrze wyprodukowany produkt przy wszystkich ryzykach odstawi, ma wszystkie kwity i może zostać z niczym. Może nawet mieć wyroki sądowe, ale zostanie z niczym. Nie można też mylić tego z pracą w prokuraturze i zrzucać na nią całą odpowiedzialność. Dlatego, że co innego jest znalezienie winnego i skazanie go karnie na więzienie, na przykład jak w przypadku ziarna siedemdziesięcioparoletniego człowieka, który zgarnął ponad czterdzieści milionów złotych i posiedzi w zawiasach może dwa lata, po iluś tam latach procesu. Co to ma za znaczenie dla rolników, którzy osiemset osiemdziesiąt rodzin chłopskich w tamtym przypadku okradzionych, już czwarty rok nie mają pieniędzy za tamten rok i nie wiadomo ile jeszcze, czy kiedykolwiek zobaczą cokolwiek. My postulowaliśmy, że tylko rolnictwo, które jest dziedziną gospodarki o jednej z największej ilości ryzyk, najróżniejszych ryzyk, nie ma funduszu gwarancyjnego. Kiedy w latach dziewięćdziesiątych, dzikich latach upadały banki, znikały depozyty, szybko mądrzejsi ludzie, prawnicy, sędziowie, posłowie, miastowi zrobili fundusz gwarancyjny bankowy. Kiedy zostawali na pustyniach, bo padały w latach dziewięćdziesiątych agencje turystyczne, stworzono fundusz turystyczny. Kiedy brali deweloperzy zaliczki na mieszkania i po jakimś czasie nie było ani mieszkania, ani, ani zaliczki, stworzono deweloperski fundusz gwarancyjny, a o chłopa nikt się nie pochylił i tam nie stworzono projektu ustawy. Dopiero po trzydziestu czterech latach od zmiany ustroju jest minister, który zaczyna o tym mówić i chwała za to, bo to jest uchwała wielu organizacji rolniczych i tu wiele wątpliwości, które może się pojawić, nie może absolutnie tego zaniechać. Ja mogę powiedzieć, że lepiej późno niż wcale, też lepiej, lepszy rydz niż nic, dlatego że postulowaliśmy, żeby była to dobra instytucja, właśnie wzorem funduszy gwarancyjnych, a nie tylko tak jak tutaj projekt mówi, subkonto w kowrze. Wydaje mi się, że to trochę za mało, żeby spełniać te wszystkie elementy i żeby pieniądz tak ciężko zebrany potem nie był zbyt y, niepewnie y, wydany, bo ta instytucja powinna być też i kontrolna, i prewencyjna. Czy subkonto w kowrze to zapewni? Bo obawiam się, że nie do końca. Więc powinniśmy, i proszę o tym pochylić się, czy nie zrobić tego trochę lepiej.
My jako organizacje rolnicze dostaliśmy już w pierwszych dniach marca ten projekt ustawy do konsultacji, napisaliśmy wiele uwag i to my sami, nie chodziło nam tylko, żeby szybko wypłacić rolnikowi pokrzywdzonemu te pieniądze, ale sami mówimy, że te pieniądze muszą być też bezpiecznie i rozsądnie wydatkowane, więc my też w zgłoszonych uwagach do ministerstwa pisaliśmy, że fundusz musi mieć mechanizmy kontrolne i zabezpieczające przed fikcyjnymi fakturami czy dostawami. Po drugie, fundusz powinien oczywiście sto procent wypłacać rolnikowi poprawnie udokumentowanych rzeczy, ale powinien też w stu procentach wchodzić w posiadanie wierzytelności względem tych podmiotów. To, bo inaczej, jak instytucja państwowa, która wypłaci za kogoś pieniądze i nie weźmie tych wierzytelności, a potem skutecznie, skutecznymi narzędziami nie będzie tego ścigać, to tak jakbyśmy pozby-, wyręczali te podmioty z odpowiedzialności za to, co, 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 co prowadzili w, w gospodarce. W związku z czym taka instytucja powinna też być powiązana z innymi służbami już funkcjonującymi w Polsce do ścigania, do, do sprawdzania, do weryfikowania. Może nawet prewencyjnie powinna być stworzona lista podmiotów, które są wiarygodne i pracują uczciwie z funduszem gwarancyjnym oraz te, które się pojawiają jak firma Krzak z walizką i wtedy na pełne ryzyko rolnik sobie tam idzie, bo się, bo się połaszczył. Ale jeżeli mamy listę stworzoną przez taki fundusz wiarygodnych, sprawdzanych, płacących na, na fundusz składkowy, to tam rolnik może bezpiecznie to oddać. Dlatego wydaje mi się, że to powinna być jakaś instytucja albo przynajmniej wyspecjalizowana sprawa, żeby, żeby to zrobić. Tam też wskazywaliśmy, że tam kary, jakie przewiduje ten projekt ustawy, dziesięć tysięcy maksymalnej kary, no przy obrocie płodami rolnymi, gdzie pokusa niepłacenia czy, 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 czy oszustwa jest na miliony często, no może być fikcyjna i może lepiej jeden nieuczciwy przedsiębiorca woli zapłacić karę niż uczestniczyć w tym funduszu. Więc to też jest do przemyślenia. Ale to są takie uwagi ogólne, bo rozumiem, że że, że, że jesteśmy na tym etapie bardzo ogólnym.
Dziękuję.
Panie ministrze, proszę wziąć to pod uwagę, bo mówię, akurat tutaj tyle razy wymieniano ten przypadek ziarna i rzeczywiście to było praźródło, kiedy zaczęliśmy tworzyć zręby tej ustawy i postulować do różnych osób i ministrów. Ja akurat chyba na tej sali jestem jedyną osobą, która pokrzywdzona jestem tam na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. I muszę powiedzieć, że mieliśmy wtedy swojego posła z ziemi toruńskiej, ministra z ziemi toruńskiej i, i osiemset osiemdziesiąt rodzin chłopskich błagało go o spotkanie, nie chciał się spotkać. To jak się dowiedzieli, że się spotkał e, pan minister Ardanowski z izbami kujawsko-pomorskimi, to przyszło pięćset osób do nich. Pan Ardanowski zachował się wtedy skandalicznie, pokazał prawdziwe oblicze względem rolników, e, wyzwał kierownictwo izb kujawsko-pomorskich, dlaczego wpuścili chłopów. Chłopów wyzwał od, od e, głupców i ślepych, gdzie mieli okulary, komu to wystawili.
Panie przewodniczący, nie, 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 proszę, proszę.
Tak, tak wyglądało i musieliśmy czekać, aż przestanie ten człowiek być ministrem, żeby doczekać do kogoś, kto zajmie się poważnie funduszem gwarancyjnym.
Bardzo proszę.
Yy, można być mocnym w gębie i frazesami po, po mediach gadać, a co innego jak jest prawdziwy problem i, i prawdziwa potrzeba.
Ale już.
Bierzcie to, panowie posłowie i panie, pod uwagę w swojej działalności politycznej i rolniczej.
Proszę bardzo, pani, pani się zgłosiła. Proszę bardzo, pani udzielam głosu.
Dziękuję.
Bardzo proszę.